A myślisz, że mama nas nie okrzyczy?
Powiem ci nie, bo mama robi wszystko błyszczącego.
Nie? Angelika mnie zabije. <laughs> Ja przydekorowałem coś. Znaczy... Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, kochani, kochani. Zaczynamy kolejny film i już sobie zaplanowałem jakieś kilka dni temu, że tu będą życzenia. Ostatnio wam składałem życzenia, ale pomyślałem, dobra, no jeszcze nagrywam film, to jeszcze złożę raz, bo może nie każdy ogląda, może komuś się zrobi miło, ale postanowiłem, że to nie jest dobry czas na oglądanie filmów. E, już są święta, e, święta się zaczynają, spędźmy czas z rodziną, jeśli nie spędzamy czasu z rodziną, to po prostu spędźmy te święta tak jak chcemy, więc mam nadzieję, że spędziliście super święta, e, że dostaliście super prezenty, ale przede wszystkim, że spędziliście super świetny czas, który zaprocentuje, który będziecie wspominać cały rok tak naprawdę. A jak widzicie, ja w świątecznym sweterku tak naprawdę tylko dlatego, że sterta prania to akurat czyste, mamy bardzo dużo rzeczy. Jeśli teraz bym wam poszedł taki tour po domu zrobił, to wygląda naprawdę niekorzystnie, ale tylko ze względu na to, że się grupujemy i dzisiaj jest dzień sprzątania, pracowania, takiego zamykania klamry, bo tak naprawdę rok, mogę powiedzieć, że rok kończy mi się, skończył mi się, bo oglądacie to już później, dzień przed świętami, czyli dwudziestego trzeciego zrobiłem już absolutnie wszystko, współpracę, e, jakieś tam e, umowy, maile, wszystko, wszystko co miałem zrobić, takie podsumowujące postanowienia, zrobiłem i już mam wolne. I zapraszam Was na tego vloga. Za trzy, dwa, jeden. Znowu szybki przegląd. Ostatnio na vlogu pokazywałem wam nowe książki, a ja mam tak naprawdę e, mój zakupoholizm kończy się, zaczyna i kończy się tylko w jednym sklepie. Jest to no albo Empik, albo po prostu jakaś księgarnia. Byłem w Empiku znowu. Angelika mnie wysłała chyba po, po kartki świąteczne, a ja kupiłem trzy książki. Otóż zobaczcie, mamy tutaj e, książkę Brutalna historia New York Knicks z lat dziewięćdziesiątych. To była szalona drużyna, chodzi tu oczywiście o zespół N B A. Ja już słyszałem kilka historii, takich inside'ów po prostu z drużyny i myślę, że to będzie bardzo fajna książka, ale jeśli chodzi o jakieś tam coachingi, nie coachingi, to mamy tutaj, znaczy może nie coaching, ale o zdrowym odżywianiu, jelitowa rewolucja, odzyskaj zdrowie, żyj długo i jedz to, co lubisz. Jak wiemy, zdrowie, nasze całe zdrowie, nasze całe życie zaczyna się od jelit, dlatego postanowiłem kupić tą książkę. I ostatnią, bardzo ważną dla mnie książkę, bardzo ważną dla mnie książkę, jest to Syndrom tatusia. Córka i ojciec, relacja piękna i bolesna, słodka i gorzka, dla córki najważniejsza. Jak ją zrozumieć i naprawić? My mamy dobrą relację, nie? Bardzo dobro, nie mam co naprawiać, ale warto po prostu dbać cały czas o to eee, i no może coś się jakby nauczyć, żeby nie popełniać błędu, ale chodź, coś pokażę. Bo to jest gazeta, bo to jest gazeta, wiesz, że to jest gazeta, ja wiem.
Wiem.
E, I w ogóle ta jest gazeta, gdzie są najprzystojniejsi faceci. Wiesz?
Wiem o tym.
Wiesz o tym? Zobacz, bo na przykład zobacz, otwierasz tą gazetę, nie? Zobacz, jaki ten przystojniak, obczaj.
Ej, dlaczego wszyscy są taki?
Ale zobacz, jaki ten przystojny.
To ty.
No a co ty?
To jesteś ty.
<laughs> Fajne? Chciałem się pochwalić, mówiłem wam, że jestem, że robiłem sesję zdjęciową dla Pepsi na, do tej gazety Kamak e, i, i jestem. Fajnie mieć ojca w gazecie, mamę też zresztą na...
A wiesz, kto to jest? A to?
To jest Kasia Wąsierska właśnie z Eski.
A ty?
L- Luka Onidos Trochonokawis.
<laughs> I Arnold.
A patrz na dalej, patrz dalej. Co?
I Arnold.
No Arnold, Arnold. I tutaj zobacz. Mamy znowu tatusia, i znowu tatusia, i znowu tatusia, i to chyba są nogi tatusia, e, i, i to są nogi tatusia, i wszędzie jest tatuś. Już nie ma więcej?
A kto to, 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 to jest?
Teddy.
Arnold.
Ty! Przestań z tym Arnoldem, co?
Masz na drugie imię Arnold przecież, no co?
No to prawda, akurat. Chodź, pochwalimy się mamie.
A na drugie masz moje imię, Trochonowicz.
A ty ma... A, twoje imię mam, tak?
A ja jak mam na drugie imię?
Dziękuję. Co?
A ja jak mam na drugie imię?
Też Trochonowicz.
Ale na drugie imię?
Elżbieta.
No raczej.
A ty jesteś Elizabeth. Trzymaj.
Ja, zobacz, tatuś jest.
My, osoby z gazet, musimy trzymać się razem, prawda?
W tych obciachowych spodenkach.
Więc tam jest Arnold.
Dlaczego obciachowych? To są bardzo ładne spodenki.
Ła. Nie, no musimy może na pamiątkę to zatrzymać.
Więc tam jest Arnold.
No wiem, właśnie.
To jest Arnold? No nasz Arnold.
I jeszcze mała taka przypominajka, ponieważ mówiłem o tym ostatnio na stories, ale e, może nie każdy mnie obserwuje. Jeśli mam tutaj łowców ofert, e, to mam dla Was bardzo fajną ofertę i jest ona w Playu. A więc uwaga, dwanaście miesięcy e, internetu, telewizji z pakietami streamingowymi za zero złotych przy podpisaniu e, umowy na dwadzieścia cztery miesiące. Zobaczcie, jak to wygląda. Światłowód i telewizja z najlepszą rozrywką dwanaście miesięcy za zero. Tak jak mówiłem, mamy w tych e, pakietach streamingowych Sky Showtime, e, Maxa, mamy Kanał Plus, mamy Amazon Prime'a. Tutaj sprawdzamy, klikamy sobie e, miejscowość, sprawdzamy, czy, czy jest taka możliwość. Umowę wybieramy na dwadzieścia cztery miesiące, wtedy mamy nawet rok w prezencie, lub tutaj mamy umowę na dwanaście miesięcy i wtedy jest w cenie Netflix. E, klikamy, czy jesteśmy e, klientem, czy, czy jesteśmy nowi. No i zobaczcie, mamy tutaj sześćset megabitów na sekundę plus do dwustu ośmiu kanałów e, za zero złotych przy dwunastu miesiącach. Potem sto dwadzieścia miesięcznie, także tutaj też jest przecena. Zawiera, tak jak pokazywałem wcześniej, Prime, Viaplay, Kanał Plus, Sky Showtime, telewizja do dwustu ośmiu kanałów, dostęp do serwisów premium bez dodatkowych opłat, internet, światłowód pobieranych danych do sześciuset megabitów na sekundę, router, dekoder, aktywacja, instalacja za zero złotych, okres obowiązywania dwadzieścia cztery miesiące. Naprawdę oferta godna sprawdzenia i, no i skorzystania. Nie no, zobaczcie, co to za tenisistka. Wszystko przebraliśmy się, mama jeszcze śpi, cielaszka w jednej dłoni, banan w drugiej, ubrana na dresowo. Rakieta jest w samochodzie, nie?
Jest, sprawdzałem.
Tato, też opakowanie na rakietę.
Wszystko mam w samochodzie. I mam twój notesik, mam opakowanie na rakietę i mam rakietę. Piona, ruszamy na trening. Przedostatni w tym roku. Jeszcze tylko ten, kolejny i koniec roku.
Co?
I koniec roku. Nowy rok się zaczyna, dwa tysiące dwudziesty piąty. Ty jesteś z dwa tysiące drugiego, to dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego jesteś, także będziesz miała pięć lat w następnym roku. Tyle. No na razie masz tyle, a będziesz miał tyle. No. Nie jutro, w następnym roku. Dobra, piona, ruszamy na trening. Go, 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 oficerze, szybko, szybko, raz, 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 raz. Boże, Boże, miałem przed chwilą jazdę, bo Charlie ostatnio bardzo mówi cały czas, że nie chce być duża. Jak powiedziałem, że będzie miała pięć lat, to, to miałem delikatną jazdę tutaj, że no przecież jak to, ona chce mieć cztery i nie chce mieć więcej. Ja mówię, okej, nie będziesz miała więcej niż cztery, przeraża mnie to zdanie troszeczkę. Ale, ale żeby była spokojna, tak mówię. Dobra, nieważne, a więc jedziemy na trening i to jest trening indywidualny. E, przez to, że już to są święta, to nie ma treningów grupowych i jesteśmy umówieni z Gosią na dzisiejszy trening e, i jeszcze dwa dni po świętach, trzy dni przed Sylwestrem i wtedy kończymy, ale nie o tym teraz mówię, ponieważ tak, jedziemy na trening, ale przed tym jedziemy jeszcze do pewnego człowieka i zostawiamy mu samochód. Po co? Na razie wam nie powiem, ale mogę wam tylko podpowiedzieć, że przez cały grudzień Angelika dekorowała wszystko, prawda? Czy, czy dom, czy choinki, drzewka, no po prostu wszystko. I jest jedna rzecz, która jeszcze nie została udekorowana. I ja jadę zostawić samochód. Nieudekorowana, jadę zostawić samochód. Na razie tyle, jedziemy, zaczynamy dzień. Jesteśmy już na miejscu, fura czeka na oddanie. Na tenisie będę około dwóch godzin, to znaczy godzinę trening zanim dojadę i podobno dwie godziny to wszystko tutaj zajmie, więc e, bardzo jestem ciekawy. W ogóle jakieś całe odpicowanie przychodzi ten samochód, ponieważ ostatnio wymieniałem klocki, robiłem przegląd cały, ponieważ było tam już, no świeciła się kontrolka e, i dzisiaj troszeczkę e, popracujemy nad aspektem wizualnym. Po pierwsze nie wiem, jak to wyjdzie, po drugie nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądało, ale myślę, że tak, a po trzecie jestem bardzo ciekawy reakcji i w sumie Charlie, i Angeliki, i w sumie, w sumie wszystkich. <laughs> Dobra, Charlie jest w samochodzie, już troszeczkę pokażemy. Tutaj fura jest przed, a tutaj już mamy pierwszy przykład. <laughs> Nie wiem, czy widzicie dobrze. Dobra, odpalamy, dawaj. <laughs> Świetnie to wygląda. Charlie, chodź na chwilę, wyjdziesz? Chodź do mnie, ale do mnie, nie do pana, chodź.
Nie, ja nie chcę.
Ale chodź zobaczysz samochód świecący i chcę ci pokazać, czy chcesz, żeby nasz tak wyglądał.
Nie wiedziałam.
Widziałaś? I co, fajny czy nie? Chciałbyś, żeby nasz tak wyglądał? Tak, robimy to. A myślisz, że mama nas nie okrzyczy?
Powiem ci nie.
Nie?
Nie, bo ona mama, bo mama robi wszystko błyszczącego.
Mama lubi wszystko błyszczącego. Dobra, to robimy to. Bierzemy torbę ze sobą, notesik, rakieta jest, woda, woda jest, tenisistka jest.
Tata, nie oglądaj moje rzeczy!
Ale to przecież to nasze rzeczy wspólne.
To nie są twoje rzeczy.
No nie moje, ale przecież mogę ci pomóc trochę w pakowaniu się. Pani Loczku, tutaj wziąłem, zobacz, taką gumeczkę, może zwiążemy włosy na trening.
Nie, tam nie ma gumek.
A nie jakieś lata osiemdziesiąte.
Nie wziąłeś gumek.
Wziąłem, zobacz, na dłoni mam. No co, nie zwiążemy nią?
Nie lubię takiej gumek.
O Boże, jaki wymagający dzidziuś. Zamieniliśmy się furami. Ja dawno innym samochodem nie jeździłem. E, widzę, że jakiś sportowy golfik, już jak tylko włączyłem, to odczułem, że, że jest to sportowa wersja. Jedziemy, jedziemy na trening. O! Słyszycie to? Wow! <laughs> Jedziemy na trening i po treningu wracamy tutaj i nasz samochód będzie już obklejony. Czy będzie to fajnie wyglądać? Na sto procent. Przyjechaliśmy na tenisa, jest jeszcze dziesięć minut zapasu, dlatego troszeczkę jeszcze czekam, zwlekam, ponieważ tylko dojechaliśmy, od razu zaczął padać deszcz. Czy mogę zawiązać fryzurę tym? No innej nie ma. Mogę? Jaka to się zrobiła? <laughs> Dawaj to. Gotowa czy nie?
Pi, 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 pi.
<laughs> To dziecko ze mną w ogóle nie rozmawia. Ona nie umie.
Umiem mówić!
Nie, a nie, słyszycie? Ona mówi gugu, gaga, jak dziecko.
Umiem mówić!
Gugu.
Co tata?
Powiedz mama.
Tata!
No widzisz, nie umie. Powiedz mama.
Mama!
Brawo, tata.
Tata!
Piciu. O, widzisz, jak już umiesz, trzy słowa umie ta dziewczynka.
Piciu! Siusiu!
<gasps> A umiesz
Pomidor!
Porsche Macan?
Polsie makan!
A umiesz Todo bien?
To bien!
A umiesz liczyć po angielsku?
One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven.
<laughs> No widzicie, to jest bardzo mądry, bardzo mądry bobas. Ledwo umie mówić, a już umie liczyć. Hello, how are you?
Hello, how are you?
Everything's good?
Everything is good.
Yeah, good?
Yeah, good.
What's your name?
What's your name?
No, I'm asking, what's your name?
Sarah.
Ja, Charlotte.
Pięknie jestem, dzidziusiem.
No. Dobra, piąteczka udanego treningu, mocno. Mocno, z całej siły. Daddy idzie na kawę, a Niunia szlifuje talent. Trzy, dwa, jeden. O, o wow, to bolało. Dobra, pa!
Miałem iść na kawę, niestety nie wiadomo dlaczego dzisiaj restauracja jest nieczynna tutaj na kompleksie, e, więc siedzę sobie w szatni, zamulam, robię sobie coś na telefonie, czekam. Na początkach, jak sami wiecie, chodziłem z Charlie na treningi od A do Z, siedziałem. E, później zauważyłem, zacząłem tak gdzieś tam obserwować ją z daleka, uciekać z treningu. Charlie dużo bardziej się skupia, ze względu na to, że na przykład jak ma trzy odbicia z rzędu, e, to odbija raz i od razu patrzy i szuka mojej aprobaty. I, i I to jest słodkie oczywiście, fajne, że ona do mnie i macha i mówi, że fajnie tatuś, no ale jednak już jak pierwsza odbijała i patrzyła na mnie, to druga piłka od razu leciała i ona gdzieś tam przepadała, więc, e, więc teraz jest tak, że mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut e, ja ją widzę z, przez okno, więc obserwuję ją sobie z restauracji albo teraz właśnie z szatni e, i na ostatnie dwadzieścia minut e, przychodzę e, i kibicuję. Mam kilka trochę takich niewiadomych, ponieważ po pierwsze Angelika jest w domu, jest jeszcze rano, jest jeszcze dzień, więc prawdopodobnie chciałbym, żeby ona zobaczyła to, e, żebym włączył samochód, lampki na samochodzie dopiero wieczorem, żeby ten efekt był naprawdę wow. I teoretycznie myślę, że dzisiaj mamy tyle rzeczy w domu, że ona do tej szesnastej, bo wtedy się ściemnia, e, nie wyjdzie z domu. Ale problem jest, że Charlie będzie o tym wiedziała. Jak Charlie się przypomni w domu, to od razu sprzeda, że lampki są na samochodzie, więc nie wiem jeszcze, jak to ogarniemy. E, na razie czekamy, bo po tenisie jeszcze idziemy na kulki, coś zjeść i może już będzie ciemno. Mogę, dot- mogę dotknąć? Fajnie. Gramy ni- i gramy nimi? Dobra. Ja gram, tak? Tak. Dasz mi? Dziękuję. Jestem gotowy. Wow. Dobra, <laughs> odkładam aparat, to jest trudne. No jesteśmy po treningu, pokaż, pokaż co tam jest. Wynik meczu z tatą pięć cztery dla Charlie, no, no to jest fakt. Ej, na, naprawdę ze mną wygrałaś dzisiaj. Graliśmy na koniec i wygrała ze mną, poważnie. Brawo, piona. Jesteś super tenisistka. Co tam dalej? Gra prawdziwymi piłkami do soft tenisa, serwis, skupienie do poprawy. Aha, no właśnie. Te skupienie cały czas. Się trenowało?
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Jeszcze jeden trening ci został w tym roku i koniec.
I co jest?
I, i ferie.
I co to jest ferie?
No jakieś wolne. Ani do przedszkola nie będziesz chodziła, ani święta też, no.
I święta?
Cieszysz się?
I nie będzie wtedy święta?
Święta będą. Właśnie będzie, nie będzie nic poza świętami, z rodziną. Święta, Sylwester, urodziny tatusia. Tylko to. I nic więcej. Żadnego tenisa, żadnego przedszkola, żadnych zajęć. No pięknie, jeszcze naklejeczki podostawała. <laughs> Co ty robisz? Jedziemy na kulki, jedziemy na jedzenie, piona.
Córcia powiedziała, że się podzieli ze mną burgerem, prawda?
Jak chcesz, to możesz ketchup, bo tutaj jest najwięcej ketchupu, a tutaj nie jest.
Dobrze, ale spróbuj, bo miałeś spróbu... Dobrze, ale spróbuj, bo miałaś spróbować, czy pyszny. To jest takie zamówienie na tatusia tak zwanego, czyli ja sobie zamówiłem tylko kawę, bo wiedziałem, że Charlie zamówiła sobie frytki, kurczaczki, burgera, jabłuszka, więc wiedziałem, że dużo dla mnie zostanie. Proszę bardzo, ja dopiero zjem, jak ty skończysz.
I zabawek.
Jedz sobie, ty najważniejszy jesteś. Po dobrym treningu trzeba, no dobre jedzenie to, <laughs> to przesada, ale jest niedziela, prawda?
Tak.
I tu już dla mnie? No widzicie, i tak się właśnie robi zamówienie na ojca. Przyjechaliśmy już do garażu po odbiór samochodu. Czy możemy zrobić oficjalne odpalenie?
Tak.
Jać! <laughs> Angelika mnie zabije. <laughs> Tak mi się wydaje. Ja.
I on jest cały, cały.
Podoba ci się czy nie? Ona się wstydzi, bo że jak on... Co ty gadasz? Co ty... To już wygląda dobrze, jak tu jest jasno. A i tak to wygląda świetnie.
No tak, ale to ma jeszcze tryby, to ma po osiem trybów i zaraz ci wszystko wytłumaczę, bo będzie można na stałe włączyć i tak dalej.
No naprawdę wygląda to prześwietnie. Nie spodziewałem się, że aż tak to będzie wyglądało. W ogóle dwie godzinki i gotowe, niesamowite. E, mam z tyłu właśnie ten transformator, że mogę go włączać. Muszę tylko przedłużać, wziąć, w domu, wziąć z domu albo kupić, żeby przełożyć, żebym mógł sobie...
A, a który włącz będzie do włączania?
Co? Tam jest, o, mam osiem trybów, tylko że misiu, jest wyłączony.
Tato, to jest do włączania?
Tak, tylko że jest... W... Nie, do włączenia jest w bagażniku i zaraz włączymy, jak pojedziemy sobie.
A mogę, co to jest?
To jest do zmieniania trybów, ale jeszcze to nie działa, bo z tyłu nie jest włączone. Mam, y, oficjalnie mamy samochód choinkę. Jak myślisz, jak myślisz, mama na to zareaguje?
A mama takie lubi świecące, więc spodoba jej się.
Tak mi się też wydaje. E, fajnie, bo jest już e, sporo nam czasu minęło, bo byliśmy w McDonaldzie, byliśmy na tym tenisie.
Bo mama mówiła, że lubi zielony i że lubi zielony i niebieski.
Tak jest. E, I jeszcze jedziemy na kulki, więc prawdopodobnie będziemy w domu po szesnastej, a wtedy już będzie ciemno, więc mam nadzieję, że sprawdzimy reakcję Angeliki. E, no i co, pośmigamy tak świątecznie w takich, w takich lampkach może do, do moich urodzin, do pierwszego stycznia, prawda? Zobaczymy, jak dziadki zareagują. Piola, jedziemy na kulki.
Ej! Taki samochód będzie do końca?
Do końca roku.
O nie!
Nie, nie chcesz?
Teraz do końca roku.
Dobra, to ja, to ja dzwonię, żeby wyjęli.
No nie, do, nie.
Chcesz, żeby zostały?
Nie.
Nie chcesz, żeby zostały? Czyli zdejmujemy lampki.
Tak.
Dobra.
Żartuję. <laughs>
<laughs> Dobra. I wieczorem dopiero jak odpalimy, to będzie petarda, ale po prostu jadę. Teraz zaparkowa- jadę, zaparkowałem i wszyscy, wszyscy patrzą. Co, chciałeś zamknąć? Dobra, sorry. Zamknij, proszę, chodź. Wszyscy się patrzą i już teraz trzy osoby do mnie podeszły. Jak to zrobiłem? Ja mówię, nie wiem.
Odebrałem już takiego. Idziemy na kulki? Przyjechałem już do domu i bardzo długo czekałem na ciebie. W sensie jesteś głównym punktem, punktem kulminacyjnym.
Nie wierzę.
Co?
Co się stało?
Nic, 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 naprawdę nic złego i też nic wielkiego. Po prostu cały czas wszystko dekorujesz, prawda? W domu, choinki, dom, zewnątrz, wewnątrz.
I ty coś przydekorowałeś?
I ja przydekorowałem coś.
Co?
No nie mogę ci powiedzieć, zaraz ci muszę pokazać po prostu.
Samochód?
Pokażę ci.
Idę.
Dobra? To chodź, tylko musisz ubrać, nałożyć kurtkę, no, bo jest zimno.
Ja pier papier.
Ubieraj się ciepło. Znaczy będziemy tutaj pod domem, ale, ale żebyś się nie przeziębiła. Pięknie, pięknie wymyśliłaś choinkę, jedną, drugą, pięknie wymyśliłaś dom. Musiałem coś udekorować. I teraz stań tutaj, chodź tutaj na wycieraczce, ale zamknij oczy. Zamknij oczy i podejdź troszeczkę. Podejdź troszeczkę i nie otwieraj. Cały czas nie otwieraj, dobra? Dopiero jak ci powiem, masz otworzyć. Ja.
Ja wiem, co to jest.
Nie wiesz. Cicho, ale nie, nie podglądaj, dobra? Proszę cię bardzo. Jeszcze nie. Wszystko tu będzie do siebie pasowało. <laughs> Jeszcze nie. <laughs> Czekaj. Dobra, jedziesz.
Wiedziałam! Widziałam to ostatnio u Ines chyba. Yy, na stories czy...
U Bagiego. Znaczy...
Jezu! Ale super, ty to widziałaś?
Tak, Charlie ze mną pojechała. Dzisiaj, dzisiaj jeździliśmy innym samochodem. W ogóle Bagi to teraz zrobił, dużo osób to teraz robi, a ja mam u źródła. Ekipa robiła to już rok temu, jeszcze nikt tego nie robił, a oni już rok temu jeździli i teraz mi po prostu zrobili.
Ja widziałam to właśnie u Ines na stories. Myślę, Boże, jakie to jest cudowne!
Prawda?
Mega!
<laughs> Zobacz, jak to wygląda w ogóle, zobacz, jak w aparacie wygląda. <laughs> Mamy osiem trybów. Mogą migać, mogą e, być jakieś czerwone, niebieskie.
Cudo.
Fajne?
Du- dużo to kosztuje?
Nie. Naprawdę niedużo.
Jestem bardzo z tego zadowolona.
W końcu.
Piąteczka. Good job.
Fajnie, naprawdę?
Śmiesznie to wygląda z bliska, jak te taśmy, wszystko, ale ogólnie
No bo w dzień to nie wygląda, ale, ale jest przez to, że czarny samochód, to wygląda naprawdę dobrze. Znaczy może nie idealnie, lepiej wygląda, wiadomo, podświetlony, no ale kozacko.
rewelacja. Jestem, jestem dumna z siebie.
Będziemy jeździć takim, do nowego roku przynajmniej jeździmy taką furą. Piona.
Babcia powie, że nam odbiło.
<laughs> Jak babcia to zobaczy z dziadkiem.
Nie no, mega to jest, super.
Wygl- ale wygląda to... Te, ja dopiero teraz pierwszy raz zobaczyłem w ciemności, bo cały czas, wiesz, był, jak jechałem tutaj, bo włączyłem sobie na ulicy, machali mi, nagrywali, patrzyli ludzie, jak się uśmiechają, że święta, że wiesz, że, że lampki.
Eee.
Widzę to pierwszy raz w ciemności i wygląda to potężnie. <laughs> Naprawdę. Wygląda to potężnie. Wybaczcie, że zanudzam, także już pokazuję wam dziesiąty raz, ale chciałem pokazać wam po prostu w różnych aranżacjach. No i teraz. I pomyślcie sobie, że nasz aparat trochę wygasza to wszystko. I lampki wygasza, jak widzę nasz dom, to też jest taki przygaszony. Nasz dom i ten samochód świeci dużo, dużo bardziej e, niż sobie wyobrażacie. No i sobie pojeździmy tak do pierwszego Stycznia minimum, myślę. Kurde, ale to wygasza, szkoda. Misja wykonana to znowu było coś takiego, że trochę się bałem, bo z jednej strony właśnie Angelika mogła zareagować tak, jak zareagowała <laughs> i super, o tak to właśnie świeci w tym momencie. E, a z drugiej mogła powiedzieć, że no, że come on, będziemy jeździć z lampkami. Na szczęście była ta pierwsza opcja. Misja wykonana, jesteśmy gotowi na święta. No i jeszcze jedną perspektywę musimy sprawdzić. <laughs> I kończymy temat samochodu, naprawdę. Jak to wygląda z zewnątrz na tle domu. Jakbyście przejeżdżali gdzieś tam obok nas, <laughs> co byście sobie pomyśleli? O, widzicie, teraz jest ściemnione, jestem daleko i teraz oddaję to. Tak wszystko się właśnie prezentuje. Come on, come on! Muszę zmienić tu tryb, bo ten tył mnie trochę wkurza. On nie powinien tak mrygać. Dobra, wyłączamy wszystko. Ogólnie jeszcze potrzebuję przedłużacza tutaj, żebym nie musiał włączać, wyłączać tam, tylko żebym sobie mógł tutaj przy fotelu wyłączać. Więc to jeszcze in progress, zrobimy to dzisiaj, ale naprawdę wszystko wygląda potężnie. Jesteśmy totalnie gotowi na święta. To tal nie. <laughs>
Jezus Mario. <laughs> Z daleka widać ten samochód. <laughs> To jest mega! Mega mi się to podoba. Jest tak zimno, że nie chcę wychodzić głębiej, ale super to jest.
Co?
Naprawdę jestem mega zadowolona z tego pomysłu.
Jak jechałem teraz, to tak o tylko ludzie. Przez samochód, nie?
Bo to daje taką magię świąt dodatkową, nie?
Wszyscy czują, to już jest ostatnie podsumowanie, że jesteśmy gotowi na święta.
Tak.
Proszę Państwa, nadeszła wiekopomna chwila. Wiesz ile razy, wiecie ile razy ludzie się upomnieli o kalendarz, o spotkanie biznesowe?
Dwa.
W ogóle, <laughs> dużo więcej. Czy ty w ogóle wiesz, co to jest spotkanie biznesowe?
Mówiłeś rok temu, tak, trochę
Kojarzysz?
Na
kojarzę.
Od fabrycznej tego nie ma.
spotkaniach... Nie od fabrycznej, od Solca.
To chyba mowa o...
Na Solcu chodziliśmy.
A, sorry.
Za starych dobrych czasów spotykaliśmy się codziennie, żeby otworzyć kalendarz Jacka Danielsa. Każdy miał swój.
Jacka Danielsa, tak. I każdy był inny, co nie?
Tak, i te, te teraz rozkminiłem, że i tak... Co? Co, co, co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie mogę tego powiedzieć.
Powiedz, co wypikam.
No powiedz, Kopernik, dawaj.
Powiedz, co wypikam.
Wiem, dlaczego nie było spotkań biznesowych.
Dlaczego?
No bo wysypał się z rady.
Wiedziałem, że nie będziemy się spotykać za często, więc zamówiłem jeden i okazuje się, że to jest nasze pierwsze i ostatnie spotkanie przed świętami.
To już nie te czasy. Tak.
Kiedy wyjeżdżasz?
No jutro.
Także zapraszam, drodzy mili.
Okej, to
Otwieramy. Przez to, że, przez to, że to jest kalendarz...
Na szczęście przyjechałem taksówką tutaj.
<laughs> No i to dobrze.
Czy, że nie ma, czy ponieważ nie ma mojej głowy, to też się liczę do tego, że mogę otwierać?
<laughs> Czyli tak. Też się liczysz, też się jesteś oczywiście na spotkaniu biznesowym. Chodzi po prostu o to, że już nie lecimy po dniach, bo bez sensu.
to
Bez sensu.
Każdy wybiera jedno. Co w tym kalendarzu jest fajne, że wszystkie alkohole świata są. Czyli może ty możesz pić rum, ty whisky, a ty limoncello na przykład.
Dobra, czy gramy kto otwiera pierwszy, czy coś, żeby jeszcze zaostrzyć ten?
Tak, zagrajmy.
No to dobra.
Dobrze. Ale co, papier, kamień?
Tak.
Trzy, cztery.
Grasz?
No, już
No gra.
Ty.
zagrałem.
Jeszcze raz. Trzy, cztery.
Wygrałem!
Jak?
Czyli co to znaczy?
No i co? Tak, my.
To, to my odpadamy, teraz oni grają, kto pierwszy
My. Okej, my
Dobra.
otworzy.
pół, półfinał mamy.
Kto?
No, Mruwa z Adrianem.
Aha, bo my odpadliśmy, dobra. No, trzy.
Cztery, trzy, cztery.
No czekaj.
No dobra, okej, to czekaj, to dawaj jeszcze raz.
Dawaj.
Trzy, cztery.
Zmieni czy nie?
Aj, kurde.
Dobra, dobra.
Proszę bardzo. Brawo, Adrian, wygrałeś pierwszeństwo do alkoholu.
To Wigilię mamy.
Jak zawsze.
<laughs> Czemu?
Wigilia! O, czysta?
Czemu we mnie? Nie, chyba nie. Weź.
Co to jest? Odwróć.
Gin.
Gin!
Yeah. Mamy tonik?
Ale no właśnie piłem chyba z zapoi, no jako... To jest pierwsze i ostatnie nasze spotkanie na tym vlogmasie, nie ma co.
Bez tak. To, to, to musimy otworzyć
Mruwa drugi.
Dobra.
wszystko.
To ja ci, to ja ci zostawię w takim razie.
A, Angelika, o której wraca?
Cristiano, idziemy w, idziemy w dziewiątkę.
Ma Wigilię, mamy czas.
O, proszę, jak ładnie.
Uuu, absynt chyba, zielony.
Kurde, bez zapoi to będą jakieś...
O Jezu, jak, jak, ktoś, jak ktoś z nas trafi absynt, to jest
Tragedioza będzie.
Na
koniec.
Nie, chyba Bacardi.
żołądek.
Dawaj.
Bacardi. No, dobra, otwieraj ty.
Nie no, ja ostatni.
Dobrze, no to...
Najstarszy, no, no.
Na, w nas jest...
Prawie, prawie. <laughs>
Dobra, otworzę siebie.
To pusto.
O, pust. O nie!
Co to jest?
Fails!
A zamieniamy się?
Damski! Chcesz?
Dobra, i ja, proszę państwa, siempre numero uno. O nie, wódka czysta.
No to akurat!
Czyli śliwowica.
O, z grubej rury zaczynamy. Dobra, to ja otwieram siebie. Co Miszka kryje w środku?
Dobra, pozwólmy, żeby otworzyć.
A, a czekaj, czemu on otwiera? Ty nie otwierałeś?
Ale to mają być każdy po
A to...
A no wszystko otwieramy.
Ale na razie po jednym.
Otwórzmy jeszcze, żeby mieć do wyboru. Otwórzmy jeszcze.
Dobra, dobra, to od razu.
Okej.
Ja dwunasteczka.
Dobra, to z grubej rury. O, pa, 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 pa.
Ja idę w Jordana.
O, rum. Gin i rum. No dobra, to już.
Ja mam wódkę albo whisky.
Czyli mamy to wypić teraz?
Pink Jean.
<coughs> Się zadławiłem.
Ja wybieram zgodnie z tradycją whisky. E, zawsze mówiliśmy coś, bo to jest na, na nowy rok. Jakieś, czy macie jakieś, nie wiem, złote myśli albo e, życzenia dla, dla widzów, którzy nas oglądają tyle lat?
Moi drodzy, dużo zdrówka, bo jak nie ma zdrowia, to jakby nie ma niczego. <laughs>
Adrian.
Pogody ducha.
Tak.
E, ja bym podziękował serdecznie wszystkim moim widzom i... I życzył im e, więcej oglądania.
E,
<laughs> Nie, no dobra.
e, a ja z kolei chciałem, zawsze mówiliśmy, że, e, że żebyśmy pili amerykańską whisky w Stanach.
A, okej.
Byliśmy w Stanach i w zasadzie nic, nic innego nie robiliśmy <laughs> niż piliśmy, to fakt.
Także możemy to powtórzyć.
Ale chciałbym właśnie to powtórzyć, no i w takim składzie.
O kurde.
No i pięknie, pięknie skład.
Zdrówko.
Aha, czyli co, tak?
Zdrówko.
Czyli żebyśmy wszyscy pili
No i... No,
Okej.
amerykańską whisky
W Stanach.
Okay.
w Stanach.
no i oczywiście zdrowie
Boom.
No może in New York, bo nie
pięknych pań.
Może jeszcze przyjdą.
byliśmy w New York. Może New York? New York? Za New York.
New York, Miami. Wolimy Miami.
Dobra.
Wolimy Miami.
Okej, dobra.
Albo Miami i New York. Bardzo ładnie.
Najstarszy powiedział.
O. Ja pierniczę.
Akurat Jagerek jest bardzo, bardzo dobrym alkoholem.
Jest moc.
Gra, gramy w FIFA?
Gramy w FIFA.